Cześć! Już od kilku dni, a właściwie to prawie od tygodnia, leży u mnie w domu ta paczka, która powinna zawierać stary polski odkurzacz Elector z lat sześćdziesiątych. Oczywiście bardzo mnie korciło, żeby ją wcześniej otworzyć, ale powstrzymałem się, bo pomyślałem sobie, że będzie to fajna okazja, żeby zrobić kolejne nagranie z serii poświęconej starym odkurzaczom. Dzisiaj chciałbym przede wszystkim rozpakować Electora. Myślę, że każdy kolekcjoner doceni ten moment, kiedy wreszcie można obejrzeć nowe znalezisko czy nowy nabytek do kolekcji. Chciałbym też wstępnie zobaczyć, w jakim jest stanie, jakich napraw wymaga, czy w ogóle działa. Może ewentualnie rozkręcić go i trochę wyczyścić. No ale najpierw wyjmijmy ten odkurzacz z paczki. Postaram się to zrobić ostrożnie, ponieważ Elector jest spakowany w pudło od innego starego odkurzacza. Niestety nie jest to oryginalne opakowanie od Electora z lat sześćdziesiątych, ale karton po odkurzaczu typ sto dwa B z zakładów Zelmer z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, czyli w tym kartonie fabrycznie był odkurzacz o dwadzieścia lat młodszy od Electora. Produkcja Electora rozpoczęła się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym, jeszcze w Rzeszowskiej Fabryce Sprzętu Gospodarskiego. Nie wiem jeszcze, z którego roku jest egzemplarz odkurzacza Elector w tej paczce, ale w sumie z tego kartonu także się cieszę, tym bardziej, że niebawem dostanę właśnie Zelmera typ sto dwa B i opakowanie będzie do niego świetnie pasowało. Na szczęście tutaj taśma, którą częściowo zaklejono karton, dość ładnie od niego odchodzi. Postaram się to wszystko wyczyścić.
Fajnie, nawet na tym kartonie z osiemdziesiątych lat jeszcze są, jeszcze jest taśma pakowa z, z odbitymi stemplami zakładów elektromechanicznych Zelmer, ulica, ulica Hoffmanowej piętnaście, Rzeszów. Są jeszcze stemple nie rzucać. Jeszcze raz spójrzmy na etykietkę. Odkurzacz sto dwa B, który znajdował się w tym kartonie, był brązowy. To dokładnie taki jak ten, który powinienem dostać, także bardzo się cieszę. Ok, wyjmujemy Electora. Ładnie zapakowany. Ok, w kartonie nic więcej nie ma. Ok, pierwsze wrażenie robi e, może nie najgorsze. Część metalowa jest w całkiem niezłym stanie. Ładnie zachowane są napisy na tym odkurzaczu. E, nie brakuje mu właściwie żadnych elementów. Części plastikowe także nie są za bardzo połamane. W środku jest worek. E, tutaj widzę pęknięcia na obudowie silnika, widzę pęknięcia na jednym z kółek, ale wszystko jest kompletne. Tutaj źle się trzyma jedna ta stopka z przednim kółkiem, ale generalnie nie ma tragedii i odkurzacz nie jest jakoś strasznie popękany, nie jest bardzo powgniatany.
Może z dzisiejszej perspektywy ten odkurzacz nie wydaje się niczym szczególnym, ale jednak zajmuje on dość szczególne miejsce wśród dawnych polskich urządzeń gospodarstwa domowego. W połowie lat sześćdziesiątych wyróżniał się już samym wyglądem na tle dominujących wtedy odkurzaczy z okrągłymi korpusami, takimi jak e, znacznie starsza od niego Alfa dwa, czy e, taka jak ta Alfa K dwa. Zresztą produkcja Alfy K dwa rozpoczęła się właściwie niewiele lat przed Elektorem, bo w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym. Natomiast Elector zapowiadał już kształt późniejszych polskich odkurzaczy z lat siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych. Można o tym przeczytać w kronice zakładów Zelmer. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku rozwijające się biuro konstrukcyjne Zelmeru, właściwie wtedy jeszcze fabryka nie nazywała się Zelmerem, to była ciągle jeszcze Rzeszowska Fabryka Sprzętu Gospodarskiego, opracowało bardzo nowoczesny jak na owe czasy w kształcie i rozwiązaniach konstrukcyjnych odkurzacz Elector. Praca nad tym odkurzaczem i zdobyte doświadczenia doprowadziły do powstania następnego typu odkurzacza, nazwanego Zelmer zero jeden. Korpus tego odkurzacza, tutaj mowa jest już o Zelmerze jeden, był wykonany z blachy, miał charakterystyczny profil zbliżony do sześciokąta. Był on protoplastą opracowanej później całej rodziny odkurzaczy produkowanych przez lata siedemdziesiąte aż do dzisiaj. W Narodowym Archiwum Cyfrowym znalazłem fotografię odkurzaczy prezentowanych podczas wystawy Nowoczesność w każdym domu w Powiatowym Domu Kultury w Nakle w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. Na tej fotografii widać obok Alfy K dwa i Alfy dwa właśnie Electora. Odstawiłem na razie te starsze, szare odkurzacze Alfa dwa i Alfa K dwa z początku lat sześćdziesiątych i przyniosłem ich nowsze odpowiedniki, Alfę dwa z końca lat sześćdziesiątych, Alfę K dwa chyba z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego i zaaranżowałem troszeczkę scenkę przypominającą zdjęcie, które przed chwilą oglądaliśmy. Nawiasem mówiąc, zamieszczę link do tej fotografii w opisie tego filmu. Pod linkiem w zbiorach Narodowego Archiwum Cyfrowego są też inne zdjęcia z tej samej wystawy w Domu Kultury w Nakle. Polecam Wam ich obejrzenie. Przy okazji na niektórych widać między innymi motorower Komar czy kilka polskich rowerów, w tym Karata i takie śmieszne zimowe rowerosanki. O kolejnych ciekawych cechach i o historii Electora opowiem Wam za chwilkę. Przeczytam też jeszcze kilka cytatów z kroniki zakładów Zelmer odnoszących się do tego odkurzacza, ale teraz wreszcie chciałbym go obejrzeć. Zacznę może od tabliczki znamionowej. Odkurzacz Elector numer cztery tysiące sześćset trzydzieści sześć typ A osiem A, czterystowatowy silnik.
Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty, czyli jest to egzemplarz z pierwszego roku produkcji tych odkurzaczy. Ten odkurzacz w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym kosztował tysiąc złotych. Sprawdźmy, jak to wyglądało w porównaniu z Alfą K dwa z tego samego roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego. Ona kosztowała tysiąc sto pięćdziesiąt złotych, no czyli była jednak o sto pięćdziesiąt złotych droższa od odkurzacza Elector. Jeżeli dobrze pamiętam, odkurzacz Alfa dwa przez praktycznie całe lata sześćdziesiąte kosztował dziewięćset pięćdziesiąt złotych, czyli było pięćdziesiąt złotych tańszy od Electora, a odkurzacz Gamma dwa, ten malutki ręczny, kosztował dziewięćset złotych, czyli było o sto złotych tańszy od Electora. Tutaj pokrywa pojemnika na kurz jest w całkiem niezłym stanie. Tutaj na dole nieduży fragment, y, jest odłamany. Zobaczmy sam worek na kurz. Bardzo ładnie zachowany. Zaraz go wytrzepię na zewnątrz. Tutaj jest chyba fragment plastikowej pokrywy worka na kurz. Może uda mi się ten kawałeczek dokleić. W środku odkurzacz jest całkiem niezły. Troszeczkę tutaj na dolnej części widać rdzy, ale nic, czego nie dałoby się doczyścić. Poza tym jest zupełnie ładny. Z tyłu znajduje się wyłącznik suwakowy, taki jeszcze jak, jak w Alfach K dwa z tego samego okresu, albo jak w Alfach dwa. Rączka zupełnie ładna, tutaj część plastikowej pokrywy też jest odłamana, ale w żaden sposób nie wpływa to na przenoszenie odkurzacza. Ok, spróbujmy go odkręcić. Nie ma tutaj z boku śrub trzymających pokrywę silnika. Myślę, że trzeba będzie odkręcić cztery śruby znajdujące się tutaj na grodzi pomiędzy workiem na kurz a silnikiem. Sobie założę taką przedłużkę. Teraz już powinno to iść dosyć wygodnie. Ok. Tak, udało mi się poluzować część pokrywy silnika.
Ok, czyli tutaj w pokrywę silnika wkręcone są po prostu takie cztery szpile, cztery długie śruby, które przechodzą przez otwory w grodzi pomiędzy silnikiem a workiem na kurz i są z drugiej strony przykręcane. W odkurzaczu znajduje się oryginalny silnik typu S K pięć A jeden z fabryki wodomierzy we Wrocławiu z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego. Ja ten silnik na razie odłączę tutaj od izolatora, ponieważ chciałbym zdjąć z niego osłonkę, chciałbym go obejrzeć, przeczyścić, a jeżeli on będzie przyczepiony do kabla, po prostu będzie mi o wiele trudniej. Tutaj jeszcze raz dokładnie można sobie obejrzeć ten silnik. Fawot Wrocław, silnik do odkurzacza typ S K pięć A jeden W T S K zero zero, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty rok. Przeczyszczę tradycyjnie ten silnik z kurzu. Uch, nawet nieźle się z niego sypie. Sprawdźmy jak zawsze szczotki. No, tu już jest bardzo słabiutka, półcentymetrowa szczotka. Ona będzie jeszcze działała. Tutaj dużo lepsza. Ta szczotka jest zupełnie fajna. Przy okazji zmierzyłem te szczotki, one mają osiem milimetrów na sześć milimetrów. Na pewno takie kupię, poszukam, może nawet mam, bo ta jedna będzie do wymiany, ta druga niekoniecznie. Szczotki wędrują z powrotem. Okay, możemy sprawdzić też od razu łożysko, skoro jest na wierzchu. Troszeczkę to łożysko podczyszczę i dam nowy smar.
No cóż, przeczyściłem silnik, sprawdziłem szczotki, wiem, że jedna będzie do wymiany. Teraz tak naprawdę chciałbym tylko to wszystko jeszcze poczyścić, łącznie z obudową odkurzacza i złożyć do kupy. Skoro już czyszczę obudowę silnika, sprawdzę też, jak działa włącznik. Raz, dwa. Teraz jest wyłączony. Teraz go włączyłem i działa. Teraz go wyłączam. Włączony. Ok. Ok, tutaj ładnie już jest. Tutaj niestety brakuje jeszcze jednego kawałeczka. No, może go znajdę gdzieś w kartonie, jeżeli nie, to trudno, tak będzie musiało zostać. Tutaj przejdą kable. Ok. Osłonka tutaj w uszczelkę wchodzi. Tutaj z drugiej strony też. Założyłem także gumową osłonkę na kable silnika i teraz mogę je z powrotem przykręcić do izolatora. Teraz możemy już założyć silnik do obudowy, no ale najpierw oczywiście trzeba przeczyścić obudowę i poprawić tutaj przynajmniej mocowanie tego przedniego kółka.
Wyczyściłem obudowę, zajęło mi to znacznie więcej czasu niż widać tutaj na, tutaj na tym nagraniu. Zabrałem ją do wanny, przeczyściłem porządnie, wymyłem, wysuszyłem, potraktowałem także niektóre elementy tego odkurzacza odrdzewiaczem. Myślę, że teraz mogę z powrotem przykręcić kółeczko i zmontować to wszystko do kupy. Trzyma się mocno. Wydaje mi się, że to jest, sądząc po kolorze materiału, kółeczko od późniejszego odkurzacza. Najważniejsze, że pasuje. Teraz włóżmy silnik. Tutaj największym problemem będzie to, żeby te cztery szpile, cztery długie śruby trafiły w otwory w ściance pomiędzy silnikiem a workiem. Tutaj przyznaję, że trzeba się troszkę natrudzić, żeby tymi śrubami trafić w otwory w korpusie. Najlepiej po prostu delikatnie jedną po drugiej sobie przykręcać. Tutaj pokrywę silnika z korpusem udało mi się w miarę dobrze spasować. Tak jak mówiłem, tutaj powinna być jeszcze uszczelka gumowa, której nie ma, ona sparciała. Generalnie no, złączenie tych dwóch części wymaga troszeczkę więcej wysiłku i troszkę więcej wprawy niż na przykład w Alfie dwa czy Alfie K dwa, ale myślę, że jest to kwestia ćwiczenia. Być może akurat moja metoda, żeby te śruby wpasowywać tutaj w dziurki w korpusie, nie jest najlepsza. Może wygodniej było je, by je wkręcić od góry w tę część pokrywy silnika. Nie wiem, jeżeli macie z tym więcej doświadczenia, napiszcie. W każdym razie no, jest to do zrobienia w, w kilka minut dłużej niż przy zwykłych odkurzaczach z rzeszowskiej fabryki. Dobrze, teraz możemy zamontować pojemnik na kurz.
Tutaj także warto dobrze spasować to wszystko z korpusem, tym bardziej, że ta część uszczelki jest widoczna potem na zewnątrz po założeniu obudowy. Nie bardzo chcę dociskać teraz ten zawias, ponieważ niedawno kleiłem tutaj ten plastikowy element i być może on jeszcze nie jest dobrze sklejony. Na razie zostawię to tak. Na razie zostawię to może o w tej pozycji. Się nie, nie będzie to się jeszcze mocno trzymało. A jutro, jak ten klej dobrze złapie, postaram się to zapiąć tak, jak powinno być zrobione. No cóż, nie da się ukryć, że to urządzenie lata swojej świetności ma za sobą, ale myślę, że udało się ten odkurzacz doprowadzić do całkiem przyzwoitego stanu. Sprawdzimy oczywiście zaraz, czy on w ogóle działa. To jest na pewno cenny dodatek do kolekcji polskiego sprzętu A G D, polskich odkurzaczy, do historii zakładów z Rzeszowa. Mówiłem Wam już o tym, że ten odkurzacz w swoim czasie, w roku sześćdziesiątym czwartym, kiedy powstał, wyróżniał się kształtem na tle innych odkurzaczy. Drugi ważny aspekt dotyczący Electora to sposób jego montażu. Jak przeczytałem w kronice zakładów Zelmer, był to pierwszy polski odkurzacz, którego produkcja od samego początku odbywała się przy linii montażowej, czyli każdy egzemplarz nie był składany z części przez jednego montera, jak robiono wcześniej. Montaż następował przy taśmie produkcyjnej, a każdy z monterów był odpowiedzialny tylko za zainstalowanie konkretnych elementów tego urządzenia. To była wtedy istotna zmiana. Przeczytam Wam kolejny fragment z kroniki zakładów Zelmer. W połowie lat sześćdziesiątych zorganizowano pierwsze linie montażowe. Obok taśmy ustawione były stoliki montażowe, na których wykonywano kolejne operacje. Montując odkurzacze Alfa K dwa i Elector, zastosowano już śrubokręty elektryczne i praski do nitowania zamków, jednak większość prac nadal wykonywana była ręcznie. Odkurzacz Elector był też jednym z pierwszych urządzeń rzeszowskiej fabryki przeznaczonych na eksport. Tutaj też znalazłem odpowiedni fragment w kronice. Odkurzacz ten dzięki wysokim parametrom technicznym oraz prawidłowej konstrukcji i funkcjonalności nie ustępował znanym wyrobom zagranicznym, ale w związku z tym, że podobnie jak inne nasze odkurzacze i froterki nie posiadał atestów zagranicznych instytutów badawczych, uniemożliwiało to jego sprzedaż na rynkach krajów kapitalistycznych. Pierwszymi odbiorcami wyrobów z Zelmeru stały się więc kraje socjalistyczne, na przykład Mongolia i Bułgaria.
W kolejnych latach lista krajów, do których wyeksportowano między innymi odkurzacz Elector, rosła, a po uzyskaniu odpowiednich atestów zaczął on podbijać także rynki zachodnie i stał się jednym z głównych wyrobów eksportowych rzeszowskiej fabryki. Tutaj też znalazłem kilka ciekawych fragmentów. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym nowym odbiorcą odkurzaczy Elector stała się włoska firma Ariete Bimac i od tego czasu eksport odkurzaczy do drugiego obszaru płatniczego, czyli na zachód, zaczął systematycznie wzrastać. Ten wzrost nastąpił przede wszystkim dzięki uzyskaniu przez odkurzacz Elector atestu V D E w Republice Federalnej Niemiec i nawiązaniu kontaktów handlowych z firmą I V G M Bulka w Republice Federalnej Niemiec. W dalszej części książki znalazłem jeszcze jedno odniesienie do, do Electora dotyczące roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, kiedy nastąpił bardzo duży wzrost eksportu w porównaniu z końcem lat sześćdziesiątych. Tutaj wymienione są przede wszystkim eksportowane za granicę odkurzacze Zelmer dwa i Zelmer trzy, ale na końcu można przeczytać, dodać należy, że odkurzacze Zelmer trzy i Elector wysyłane były nadal w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym do R F N, Portugalii, Grecji, Belgii i Islandii. Na pewno z powodu tego sukcesu eksportowego w latach sześćdziesiątych i na początku siedemdziesiątych odkurzacz Elector jest dzisiaj w Polsce stosunkowo rzadkim znaleziskiem. Dlatego cieszę się bardzo nawet z tego nieco już wysłużonego egzemplarza. A swoją drogą bardzo mnie ciekawi, czy ktoś trafił na Electora w innych krajach. Jeżeli tak, napiszcie proszę w komentarzach. Bardzo fajnie będzie zobaczyć, dokąd dotarło to urządzenie z polskiego Rzeszowa i gdzie jeszcze można je spotkać. Jeżeli chodzi o akcesoria, wraz z tym odkurzaczem dostałem tylko taką rurę, aczkolwiek nie sądzę, żeby ona była oryginalna. Przypuszczam, że jest to raczej rura od późniejszych odkurzaczy Zelmer, aczkolwiek ona tutaj akurat całkiem dobrze pasuje. No i na koniec zostało nam jeszcze jedno zadanie, czyli próba uruchomienia tego odkurzacza.
Myślę, że to urządzenie działa zupełnie nieźle jak na stan, w którym jest i jak na swoje lata. Przypominam, to jest odkurzacz z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego. Na pewno warto o niego zadbać, bo to jest jednak naoczny świadek ważnego etapu rozwoju polskich urządzeń gospodarstwa domowego. Swego czasu dzielnie podbijał zagraniczne rynki i na pewno zasłużył na emeryturę w kolekcji zabytkowych, e, odkurzaczy. Dziękuję Wam za czas spędzony dzisiaj z tym odkurzaczem Elector z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego. Już niebawem w następnym nagraniu pokażę rozpakowanie kolejnej paczki, na którą czekam. W tej paczce powinien być wymagający przeglądu odkurzacz Zelmer sto dwa B, do którego, jak pokazywałem na początku, mam już pasujące oryginalne pudełko. A propos pudełka, mam jeszcze do rozpakowania to małe pudełeczko, a w nim powinna znajdować się, e, kolejna suszarka do włosów podłączana do odkurzacza Alfa K dwa. Pokażę ją, bo ona ma specjalną końcówkę nakręcaną na wylot powietrza w odkurzaczu, której dotąd brakowało mi w kolekcji. Czyli do zobaczenia już niebawem. Cześć!